Cześć, tu Ania i dzisiaj będziemy piec baranki z muffinów. Jestem bardzo ciekawa, czy wyjdą, bo od tygodnia myślę, jak to zrobić, żeby one faktycznie wyszły, bo w zeszłym roku miałam taki epizod, że kupiłam tego cukrowego baranka, wiecie, ja jestem ogromnym łasuchem i usiłowałam go ugryźć i prawie złamał mi się ząb, więc <laughs> w tym roku cukrowy baranek nie. Dwa lata temu miałam baranka, który był z czekolady i był to okropny wyrób czekoladopodobny nie do zjedzenia, więc w tym roku sama wezmę te baranki w swoje ręce. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja jestem bardzo ciekawa. Kombinuję cały czas myślowo, gdzieś tam siedzę, leżę w łóżku, czy, czy kąpię się i cały czas kombinuję, jak to zrobić. I tak wymyśliłam coś takiego, zobaczymy, czy to się sprawdzi. I podstawą tych baranków będą muffinki i już Wam pokazuję, co będę robić. Na początek wrzucimy sobie szklankę mąki. Zawsze mi się podobało, jak w programach kulinarnych oni to już mają gotowe i mają gotową szklankę mąki. No ale to nie tutaj. Mamy szklankę mąki, wrzucam do miski. Potrzebujemy też jedną czwartą szklanki cukru. Do środka. Do tego potrzebujemy jeszcze jedną czwartą szklanki oleju roślinnego. Hop. I wrzucimy do środka jeszcze jajko, które gdzieś tutaj było. Tak jest. Hop. I mamy jajko i wrzucamy jajeczko do środka. Do tego jeszcze dorzucę dwie duże łyżki kakao. To jest akurat kakao klasyczne z Ghany, ale ja nie odróżniam tak naprawdę, bo zawsze jest napisane, skąd jest. Ja nie wiem dlaczego, ale ja jakoś nie lubię bardzo czekoladę kakao, ale nie potrafię odróżnić różnych rodzajów kakao. To jest niesamowite, jak ludzie potrafią się wczuć tam, wiecie, biorą sobie trochę, ach, to jest zdecydowanie kakao z Ghany, a to jest Madagaskaru. Nie wiem, czy w ogóle w Madagaskarze jest kakao, teraz może przegięłam. Dorzucam jeszcze jedną łyżkę proszku do pieczenia. Ach, i jeszcze rozgrzeję w tym czasie piekarnik. I czegoś nam jeszcze brakuje. Ach, już wiem, mleka.
Pół szklanki mleka. Ja robię to na tylko i wyłącznie sześć muffinek. Jeżeli macie ogromną rodzinę, możecie podwoić te składniki i będziecie mieli na dwanaście. Zresztą ja mam taką formę, która jest na sześć, a nie chce mi się ich na dwie tury piec. Tak, ta forma jest taka y, brudna, ale widać przynajmniej, że ja bardzo często muffinki piekę i że wiele razy mi się różne rzeczy w niej przypaliły. To jest taka forma, która ma już swoją historię, ja takie rzeczy uwielbiam. O, mamy powiedzmy, że to jest pół szklanki mleka. No i teraz, jeżeli jesteście miłośnikami czekolady, a wiecie, że ja jestem, no to ja nie będę tutaj oszczędzać i dorzucę jeszcze czekolady do środka. Wrzucimy sobie kilka kosteczek, zobaczymy, może komuś się trafi w środku, ja je tak jakoś sprytnie połamię. I najfajniejsze jest to w muffinkach, to, że one im się je badziewniej pomiesza, tym lepiej wychodzą. Czyli nie musimy się przejmować, nie musimy się tutaj starać. Po prostu wrzucamy te bardzo proste składniki i y, zamieszamy, zaraz przełożę do foremek, no i będą gotowe. Wrzucę tylko na dwadzieścia minut do piekarnika. To jest idealne na przykład jak przychodzą goście. No i nie macie w domu żadnych ciasteczek, delicji ani niczego. To po prostu bierzecie składniki, no bo to są składniki, które każdy ma w domu non-stop. Wrzucacie te składniki do miski, mieszacie, to widzicie, zajmuje to trzy minuty. Przekładacie do foremek, no i gotowe. I wkładacie do piekarnika, w tym czasie sobie gadacie z gośćmi, no i wyciągacie coś przepysznego, wszyscy są zachwyceni, pięknie pachnie, jest ciepłe, jest smaczne. Ja po prostu uwielbiam na szybciora piec właśnie babeczki. To jest bardzo, bardzo fajna i prosta rzecz. No i tak jak ja Wam pokażę. Babeczki właśnie najlepiej wychodzą, jak są pomieszane byle jak. W sensie nie mieszajcie tego na gładką masę, tylko po prostu zmieszajcie tak na odwal się i wtedy one wyjdą właśnie takie naj, naj, najfajniejsze i, i naj, najciekawsze. Jak ktoś lubi, ja bardzo lubię, ale tym razem tego nie zrobię, można dodać banana. Albo w sumie tak zrobię. Dodam jeszcze banana, bo z bananem są przepyszne i są takie mm, bardziej wilgotne, bo wiecie, babeczki są mimo wszystko dosyć suche i banan w środku je trochę yy, sprawia, że są takie fajniutkie. Jak ktoś chce, żeby było czyściutko i pięknie i żebym ja tutaj kroiła jakimiś specjalnymi nożykami do banana, no to musicie na jakiś inny kanał przełączyć. No widzicie, tutaj jest wszystko. <laughs> Tu się chaos dzieje, a nie gotowanie. Dobra. I teraz mam takie piękne papierowe foremeczki. Te akurat są w serduszka, ale nie zwracajcie, nie zwracajcie uwagi na wygląd, bo one i tak po upieczeniu nie będzie widać tego wzoru w ogóle. Ja zawsze kiedyś myślałam, jak kupowałam, że będzie tak pięknie, że jak kupię sobie jakiś pięknej nadruku foremki, to będę miała jakieś super ekstra właśnie wzory, ale nie. Po nich w ogóle tego nie widać. Bo tu przesiąka tą czekoladą i tym olejem i po prostu robią się brązowe. Dobra, jest to pomieszane. Ja przerzucam je do foremek. Powinno mi wyjść sześć sztuk. Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie, bo wyjdzie mi pewnie więcej z powodu tych bananów, które na spontanie wrzuciłam. Piekarnik musi być w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni i one się mają piec dwadzieścia minut. Jak już mam je gotowe, one tutaj sobie leżą, to w tym czasie zrobię kąpiel wodną. Znaczy właściwie nie kąpiel wodną, tylko rozpuszczę czekoladę w mikrofalówce, ale rozpuszczanie czekolady wszelakiej jest już stałym elementem każdego odcinka i jakby nie, jakby nie było, tym razem też musi być. Tym razem kupiłam foremki w kształcie jabłuszek. I już Wam tłumaczę, po co mi te... Rozpakuję. Już Wam tłumaczę, po co mi te silikonowe foremki. Ja zamierzam do tych foremek w kształcie jabłuszek nalać tej czekolady. Ona się zetnie i zrobimy piękne głowy tych baranków. Bo jeszcze Wam nie powiedziałam wszystkiego, bo mamy tutaj jeszcze oprócz tego pianki jojo, które zaraz ja potnę na kawałeczki i mamy do tego jeszcze tiktaki, które będą oczami tych baranków. Ale wracamy do czekolady. Mam czekoladę i zaraz wydaje mi się, że tak z pół czekolady dam pół czekolady mlecznej i dam jedną czwartą gorzkiej, będzie, będzie ładna konsystencja. Wrzucam do mikrofalówki i zaraz wracam. Pięknie mi się rozpuściła właśnie w mikrofali. Ja tylko pomieszam te y, o, dwa rodzaje. Właśnie z połączenia mlecznej i gorzkiej zawsze powstaje najfajniejsza. I teraz sobie pięknie do tej mojej silikonowej foremki przeleję je tak, żeby one były tak, nie wiem, do połowy. Pewnie będą do trzech czwartych, jak znam życie, bo jak ja mówię do połowy, to pewnie to zwykle przeleję. I zrobimy takie piękne główki tych owiec. Ok, tyle mi wystarczy, bo tych muffinek też będę miała około sześciu. I teraz tak, jak wlałam tą czekoladę, to teraz otworzę herbatniczki.
Te herbatniki spróbuję przełamać i zrobię z nich takie mocowanie, żebym miała jak włożyć je do, w te muffinki, żeby mi się te głowy trzymały. Bo cały czas myślałam nad tym, w jaki sposób wykonać jakieś sensowne mocowanie tych, tych yy, głów do babeczki. No i właśnie wymyśliłam, że spróbuję je zrobić na herbatnikach. Zobaczymy, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens. Ja po prostu te herbatniki y, łamię w takie mniejsze części y, i wkładam je właśnie do, do tych moich czekoladowych foremek, tak żebym potem mogła nabić zwyczajnie te herbatniki na, na te muffinki. Mam nadzieję, że to ma jakiś sens i że to się będzie trzymać. I tak wyglądają już te gotowe y, czekoladowe główki razem z moimi herbatnikami. Mi się nie chce trzymać. I zaraz je wrzucę do, do lodówki, a w tym czasie upieką mi się babeczki. Mm. Teraz tak, pomyślałam, że póki będą jeszcze ciepłe, to ja spróbuję obłożyć je piankami tymi, właśnie piankami jojo. Yy, pocięłam je na kawałeczki, żeby były mniejsze i myślę, że te ciepłe pianki po prostu się pięknie przykleją i będę miała takie, yy, z, z góry będzie się wydawało, że jest to po prostu klasyczna owieczka. Jestem bardzo ciekawa, czy to wyjdzie. To jest pierwsza rzecz, którą zrobię. Jeżeli nie chcecie używać pianek marshmallow, bo niektórzy nie przepadają za tego typu jedzeniem, zawsze można użyć kremu. Można po prostu zrobić krem z twarogu albo z czego tam lubicie. Ja bardzo lubię ten krem twarogowy, ale mam tyle rzeczy do roboty, jeszcze okna umyć, jeszcze po prostu tutaj ogarnąć wszystko, że chcę zrobić coś bardzo szybkiego, ale efektownego. I teraz zwyczajnie obłożę je tymi piankami. Ja mam nadzieję, że te pianki się przykleją i że y, mój plan wypali, że nie będzie to jakaś największa porażka w historii y, <laughs> moich wypieków YouTube'owych. Opuszczę je i będę po prostu ładnie przyciskać i zaraz zobaczymy, co z tego wyniknie. Zastanawiam się, co by się stało, gdybym je teraz włożyła na chwilę jeszcze do piekarnika, który jest jeszcze ciepły, i czy te pianki by się trochę rozpuściły i stałyby się takie bardziej yy, wyglądające jak futro owcy. Zaraz chyba tak zrobię z kilkoma i zobaczymy, co z tego wyniknie. Okej, ryzyk fizyk. Tak wyglądają gotowe babeczki. Ja teraz je wkładam jeszcze na chwilę do piekarnika, który jest rozgrzany i zobaczę, znaczy w sensie już nie włączony, ale po prostu ciepły, i chciałam zobaczyć, czy one mi się trochę z wierzchu roztopią i sprawią, że będą wyglądać tak, wiecie, bardziej efektownie i, i tak się rozpłyną i będą stanowiły taką jedną całą masę. Więc poczekam chwilkę i zaraz do Was wracam. Tak jak myślałam, po włożeniu tego na sekundkę po prostu do piekarnika, zobaczcie, jak one pięknie teraz wyglądają. Bardzo fajnie te pianki się razem zlały i wyglądają faktycznie jak futerko owieczki. I teraz To, co z-, zamierzam zrobić, to wyciągnęłam już z lodówki te moje jabłuszka czekoladowe i patrzcie, odwracam i wyglądają jak główki owieczek. I zamierzam teraz te moje patyczki w postaci uh, zatknąć, o, tak żeby powstały mi takie właśnie główki czekoladowe owiec i zaraz pokażę Wam, jak będę robiła im oczka. Pokażę Wam, o, jak zatykam. Tu mamy czekoladową główkę, tu mamy wafelek i wtykamy tak, żeby nie, wafelka nie było widać, a główka nam się doskonale wtedy trzyma. I już mamy dwie. Ho, ho, ho. Patrzcie. Już mamy owieczki, w sensie mają już głowy, mają futerko, ale nie mają jeszcze oczu. I teraz cała operacja z oczami będzie dosyć skomplikowana. W temacie oczu myślałam chyba z trzy dni, co mogę użyć jako gałek ocznych, żeby były piękne i białe, ale to, to tak małe. I wymyśliłam, że będą to tiktaki. I kupiłam tiktaki, przekroiłam je na pół i każda połówka tiktaka to będzie jedna gałka oczna naszych owieczek. Mam nadzieję, że uda mi się je przykleić na czekoladę. Zaraz zresztą zobaczymy. Czekolada już mi się pięknie roztopiła. Ja teraz wezmę nóż, pomieszam ją odrobinkę i będę spróbo-, próbowała smarować tą roztopioną czekoladą te moje połóweczki tiktaków i przyklejać do głów owiec. Zobaczcie, tak wyglądają o-, owce z już gałkami ocznymi, ale same owce z gałkami ocznymi bez yy, tęczówek wyglądałyby nieco krytycznie. Dlatego ja zrobię y, teraz taką mało bezpieczną rzecz i rozpalę gaz i nagrzeję końcówkę noża i zamoczę ją po prostu zwyczajnie w jednej kosteczce ciemnej czekolady, żeby już nie rozpuszczać tego. O! I będę robić takie małe kropeczki ciemną czekoladą, żeby zrobić piękne oczki, oczy owcy. Moje gotowe owieczki wyglądają tak. Co prawda przydałyby mi się uszy, ale <laughs> szczerze nie mam pojęcia, jak im zrobić uszy. Przydałyby mi się ogonki, ale jak na mój gust wyglądają już całkiem nieźle, jak na moje zdolności. <laughs> To jest taka baza, która Wam się może, mm, ale pachną, może Wam się przydać do, do zrobienia czegoś takiego w domu. Może Wam się udadzą y, nieco bardziej kształtne niż, niż moje, ale myślę, że jest to całkiem fajny pomysł i jest prosty. Można go robić z dziećmi, albo z, z chłopakami, albo z, z różnymi postaciami, które też nie lubią gotować, bo to umówmy się, to nie jest tak naprawdę gotowanie, tylko to, <laughs> to jest zabawa jedzeniem. Chociaż będą z tego pyszne rzeczy i które za chwilę pewnie będę zjadać. To by było na tyle. Do zobaczenia pewnie wkrótce. Buziaki. Pa, pa.